Dzień dobry, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam w kolejnym tygodniu, tym razem w serii środowej, oliwkowej. Serdecznie witam nowych widzów na tym kanale w ogóle, bo trochę ich przybyło ostatnio. Witam Was serdecznie, witam też tych, którzy jeszcze nie subskrybują, a wyrażę taką chęć, do czego Was zachęcam. Dzisiaj będziemy się zajmować tematami Willisów i Fordów GPW, które u nas na warsztacie są odbudowywane. Jest ich w tej chwili no, kilka. Zajmujemy się też innymi tematami, jak widać tutaj wyżej na podnośniku, ale ta seria porszakowa będzie jednak w weekendy, a w tygodniu ta oliwkowa. Z prostej przyczyny, dlatego że na kanale Patryka Mikiciuka seria Porsche 911 Targa wychodzi w piątki, więc tego nie będę spoilerował i dopiero jak ukaże się u Patryka, to tutaj więcej pokażę o tym temacie w naszej serii porszakowej, już tak trochę bardziej vlogowo i zakulisowo, a jest sporo timelapsów, sporo roboty, bo praktycznie codziennie kilka, kilkanaście roboczo godzin przy tym projekcie przepracowujemy. Natomiast wracajmy już do oliwkowych tematów, a konkretnie do bardzo wczesnego Forda GPW. Już wiemy, że nie najwcześniejszego, bo wiemy, że nasz widz Michał ma jeszcze starszego, ale co? Zobaczmy, co się dzieje. Tak w ogóle to ostatnio pojawiam się czasem w Automobilklubie Morskim w Gdyni. Prowadziłem nawet tam jedną prezentację właśnie o Willisie, o Fordzie GPW. I byłem też ostatnio na spotkaniu z panem Andrzejem Lubiakiem, kierowcą rajdowym. Bardzo dużo pan Andrzej jeździł maluchami, no i miałem przyjemność zobaczyć też i posłuchać jego malucha, którym no, robi niezłe wyniki.
Słuchajcie, że maluszek niezły, zresztą on w ogóle ma kolumnę MacPhersona, ma tam 50 czy 60 koni, jest naprawdę bardzo, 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 bardzo dobrze zrobiony. Chyba najlepszy maluch, jakiego widziałem w życiu. A pan Andrzej to w ogóle jest osowianinem, także tak jak ja. No nic, wracamy do tematu. A za tym Fordem GPW, który czeka na kolejną dawkę części, kryje się rama. Rama, jak widać, Willisowa, choć z drobną przeróbką. Rama Willisowa do Forda GPW, którą przywiozłem w ostatni piątek z Radzynia Podlaskiego. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zobaczmy, jak to w ogóle wcześniej wyglądało, bo w piątek ostatni po Polsce się dosyć ciężko jeździło. Zresztą zobaczcie sami. No i co pokażesz?
Pokażę jakość fabryki.
W fabryce się komuś nie udało nitowanie.
Fabryka Ford.
Fabryka Forda.
41 rok. Tak? Tak.
42.
Drugi, no.
No.
No i coś tutaj im nie poszło.
Kwiecień 42.
Ale o dziwo jest sztywne. Nie lata.
No tak, bo się zdążyły się rozprężyć w otworze, tylko po prostu łebki nie doszły.
No i tam... No.
No nic. No to w sensie, że głowa do góry na pocieszenie, że nie tylko my z źle nity zrobiliśmy w naszym krótkim doświadczeniu.
I to jest dużo takich dziwnych miejsc, które są niedociągnięte przy tym samochodzie przez fabrykę.
No tak, pierwsze miesiące produkcji.
No. Ale już jest dobrze.
Ale co? I teraz co? Dorabiasz, widzę tutaj łatkę.
Blaszka na tą dziurkę. Tutaj. Bo trzeba ją załatać.
Palnikiem chyba ktoś to wypalił. Tak wygląda.
Tak, no palnikiem widzę, że jakby palnik czy coś takiego.
Mhm.
I potem to trzeba złożyć na auto i zrobić tą część tutaj.
Ła, się przewróciłem. Dobra, mała awaria. <laughs> No bo nastawiałeś tutaj jakiś, nie wiem, nasek.
Ja nastawiałem. No, ja nastawiałem.
No, dobra. Przywiozłem ramę teraz do tego samego Forda. I tak, jest to Willisowa rama, ponieważ to jest wczesny Ford, który jeszcze miał Willisową ramę.
Bardzo fajny stan.
Tak? Już oglądałeś?
No.
Dobra, bo tutaj ogólnie zastreczowany jest karton z jakimiś tam częściami.
Ale ładnie.
Trzymaj.
Jak to się kamera?
A, leciutko, myślałem, że coś tam. No, jest tutaj nawet nasz adres. Bo to miało jechać kurierem takim jakimś zewnętrznym. Ale koniec końców kurier zewnętrzny nie przyjechał i ja pojechałem do Radzynia. O,
O, są blaszki.
są blaszki. <clears throat> Są śrubki. Zaczepy od maski.
Ale nie mamy maski.
No właśnie, mówiłem to Marcinowi. Macka wzmocnienia, zaczepy, coś tam, coś tam.
No dobra, fajnie, to są części. Trzeba jeszcze tylko
I
maskę.
tutaj dalej śrubki. I tutaj kolejne od maski rzeczy. Teraz się zrobi ciekawie za chwilkę. To są śruby. Mocowanie karoserii LS, FR, RS, FR.
A jakie to są śruby?
Ciekawe, że są z tymi sprężynami. To jest interesujące. Interesujące. Dobra, teraz się zrobi ciekawie. Uwaga.
A, o, tabliczki nawet są.
O.
Ori?
Ori. GPW 7437.
Nie, jakość nie pozwala.
No.
O, jest numer.
Tak, widać?
No, coś tam było widać. No trzeba je przeczyścić generalnie i przemyć.
No dobrze. No.
Ale to
Zobaczymy. Dzień dobry.
nie problem.
No panie. Normalnie jest gruć, a nie było.
No, jest. Już na miejscu. Trzeba zrobić parę otworów i tego.
No, tutaj tam wykończyć, tak? Tutaj tak samo.
Tak, no to dopiero już jak będzie wszystko złożone.
Wow. No, wygląda to nieźle. Zwłaszcza w porównaniu do tego, że nie było tego w ogóle.
No. No i pasuje z podłogą. Tylko tam ten jeden narożniczek tam
Aha.
trzeba poprawić, a tak to wszystko jest tak jak jest.
Super.
Wszystkie krawędzie, linie i miejsca, gdzie powinno wszystko pasować.
Aha. I tam jeszcze też zrobisz tak, żeby to łączenie było mniej widoczne, nie?
Tak.
Tu. No. Super.
Na razie to przymierzam po spawaniu i ten.
Super.
Ale tutaj są jeszcze te Ta część jest spasowana już zresztą na swoich otworkach
No. I jest podłoga schowka.
typu. A jest. I z tą ścianą wewnętrzną.
Tak, tylko nie zrobiłeś tego podgięcia pod sprężynkę.
Jest.
Jest?
Jest.
No, może trochę mało wyraźnie.
Ale jest wystarczająco duży.
Super. Super.
Podłoga też jest pozgrzewana tak, jak powinna być, a nie spawana, bo we wczesnym jest zgrzewana.
Dobrze, dobrze. No super. Elegancko.
Teraz trzeba wszystko podociągać na swoje miejsce, gdzie jest tu to ustalone już. I jest.
Dobrze, dobrze. Pan Marcin będzie zadowolony.
No, jak zobaczysz cała nadwozie w kawałku, to na pewno.
Tu jeszcze otwory, nie?
Tak, no to już tam wiesz. Drobiazgi.
Elegancko. Elegancko. Nie było grodzi, a jest. A tu była grodź i nie ma.
Komu to potrzebne?
A wracając do blacharskich tematów, no to karoseria do tego Forda GPW, od którego jest ta rama, którą za chwilę pokażę, też powstaje. Są już tylne nadkola zrobione. Nawet tutaj jest już drugi panel boczny zrobiony ze wspawaną reparaturką produkcji filipińskiej, ale okazało się, że można było ją tak przystosować, żeby zadziałała. Tak samo jak te nadkola też o dziwo są filipińskie i też zadziałały z małą przeróbką ze strony Rafała, ale zadziałały. Natomiast tu podłoga tylna, przednia, reparaturki różne są z Joe's Motor Pool. O dziwo, wczesny Ford, a obramówki tylnych schowków są jednak bez przetłoczenia. Wczesne Fordy ogólnie mają tutaj takie przetłoczenie, jak rowkarką zrobione, a tutaj oryginalnie z tej budy wyciągnęliśmy takie ramki bez przetłoczenia, więc takie same zostały zakupione. No i są i będzie można się zająć tym, żeby potem te klapki tutaj przykręcić. Trzeba je najpierw jeszcze naprawić. Oryginalne stopnie Rafał też naprawił, które przychodzą tutaj. I mimo tego, że tamten prawy bok będzie wymieniony cały na nowy, to oryginalny stopień też został na tamtą stronę naprawiony, także fajnie będzie trochę jeszcze więcej oryginału. Natomiast samo podszybie, ściana grodziowa to jest tutaj i widać, że już ta brakująca część tutaj ściany grodziowej została wspawana. Były tutaj jeszcze dodatkowe otwory, którymi Rafał też się zajął.
Jeszcze trzeba zrobić koszyczki, poprawić jakieś otwory i takie rzeczy, doszlifować, także to jeszcze półtora tygodnia z tą karoserią mniej więcej Rafał będzie walczył. Następnie zajmiemy się błotnikami, ramą szyby, maską, której na razie nie ma, bo się okazało, że dwie maski, które Marcin miał do tego samochodu, obie są słabe, więc szukamy fordowskiej maski. Jeżeli ktoś z Was ma oryginalną fordowską maskę, którą da się naprawić, przede wszystkim chodzi o wzmocnienia, zawias, to chętnie, chętnie taką maskę odkupimy. To jest to oraz zajmiemy się ramą, którą już pokazuję. Dobra, jest to Willisowa rama. Ci z Was, którzy nas oglądają już długo albo interesują się tym tematem, niezależnie wiedzą o tym, że rama od Forda GPW trochę się różni. Na przykład tutaj z przodu w Fordzie GPW jest taka belka, o taka, taki ceownik. Natomiast tutaj akurat jest rura jakaś taka ogrodzeniowa, natomiast widać tutaj ślad oryginalnej rury, która powinna tutaj być między właśnie grillem a chłodnicą. No i ona została wycięta. Ktoś tutaj prawdopodobnie większy silnik po prostu wstawił. No i jest to rama od Willysa, a ma nabity fordowski numer tutaj. 7137, jeżeli dobrze widzę. I zaraz porównamy to z numerem na tabliczce znamionowej. Jest tutaj oczywiście sporo jakichś tam przeróbek, ale to można bez problemu usunąć. Uważam, że rama ogólnie jest całkiem niezła i jej naprawa nie powinna być jakaś kosmicznie trudna. Aczkolwiek nawet naprawę ramy można zrobić źle, coś o tym wiem. Tylna belka. No, najlepiej byłoby ją wymienić, aczkolwiek myślimy z Rafałem, czy nie naprawić tej belki, która tutaj jest. Trochę ma ubytków, no ale zobaczymy. W razie czego nową taką belkę mam w Warszawie w DHL-u na cle. Cóż, trochę tutaj widać, że Marcin szlifował. Natomiast całkiem fajna rama i to jest rama właśnie do tej karoserii. Zobaczymy jeszcze. O, tu jest belka. Jeszcze z oryginalną oliwkową farbą. Nabitej F-ki nie widzę. 7137 tam było, dobrze pamiętam? 7437. O, czyli musiałem źle zauważyć. 7437. No i oryginalne tabliczki, oryginalna klapka. Oczywiście do korekty, ale fajnie, że to jest. Także ta klapka trafi oczywiście Tutaj. O. No i fajnie. A propos Rafała, no to zobaczcie, bo dałem się dzisiaj przewieźć Rafała Celiką, bo odbieraliśmy jego Celikę ze zbieżności i zostawiliśmy naszego firmowego busa na tą samą naprawę. Zobaczcie. Czy Celika będzie jechać teraz prosto?
W końcu tak.
Może nasz bus też będzie jeździł prosto.
Musi.
Ale tymczasem test, jak wchodzę, jak po tym jak schudłem 20 kilo, wchodzę do twojej Celiki, bo tamto, co nagraliśmy dla Patryka, to było 2 lata temu, no i to było,
A no to 2 lata minęły. Były 2 lata temu. Czekaj. Ja się mieszczę, nie wiem jak ty.
czekaj, wyjmę sobie portfel z kieszeni, żeby może było łatwiej. Ała, ała. A nie, ty, siedzę.
Wygodniej niż wcześniej?
Ty, o co chodzi z tym progiem?
A co z nim jest?
No jest fioletowy.
A, bo miałem tylko fioletowe spraye, a one były strasznie, strasznie podrapane. I po prostu wziąłem fioletowe. No jest, bo cały czas otwarte szyby i się pyli.
Brum, brum. A czekaj, też sobie zapnę pas, bo ogólnie mam dla kogo żyć.
Wszyscy mamy.
Dobra. O, nieźle.
Jest gaśnica, jest trójkąt.
Na sportowo.
Wymagania spełnia. Wszystko jest. Nawet dwie gaśnice są. Jeszcze jedna pod to. Olej.
Był.
Był.
A, tu też gaśnica jest. No dobrze, no to jak się spali, to
Znaczy no, jeszcze nie było takiej sytuacji.
fajnie.
Coś nagrywa?
Ja nie, wcale nie nagrywam, nie.
Wspomnienie sprzed 2 lat wróciło?
Ale jakoś teraz wygodniej mi jest.
No, ile kilo mniej? 20.
No 20, ale ja wtedy tutaj w ogóle nie wchodziłem pomiędzy te
No.
no, te boczki.
No. Czyli 10 kilo w rok. Trochę jakby.
No nie, ja w jednym roku schudłem 20, nawet mniej niż w rok. Bo to od maja do grudnia, no to jest tam nieco ponad pół roku.
To może zdradzisz ludziom sekret tego.
Więcej sportu, mniej stresu, mniej jedzenia, mniej alkoholu, więcej
No.
No.
Więcej ruchu po prostu.
Sportu, sportu. O, na rowerze trzeba jeździć właśnie.
O, no sezon się zaczyna już. Na rowerek.
14 lutego dopiero.
Ale ciepło jest przecież.
No niby tak. O, ten Mustang był u nas.
A. Znaczy mam w garażu. Znaczy, no to
To jak ty jeździsz bez spryskiwaczy?
czwarty rok.
Czwarty rok bez spryskiwaczy do szyb. Nieźle. To od razu będziesz mógł szybę wymienić. Ja, co to jest?
Tak, a co?
Co to jest?
Takie tam gadżety JDM-owe.
Pikachu?
No?
Ale on coś pokazuje?
Tak, tylko że mam jest odłączone, bo mi wtyczka nie działa.
A co on ma pokazywać?
No tam takie różne rzeczy.
0-100?
Nie, niestety nie.
Przeciążenia G?
<laughs> Tu nie ma przeciążeń. Ty, ale jedzie. Teraz lepiej. No, dobrze zrobili.
No to żeby w busie zrobili też dobrze. Jak jeszcze zrobią w busie dobrze, to wtedy można Porsche oddać, bo tam też no jest źle.
Tam też?
Tam gdzie robili i mi, i tobie wcześniej, też zrobili źle.
O. A i bo jeszcze oglądają i się obrażą na ciebie.
No ale nie powiedzieliśmy gdzie.
Wszyscy wiedzą. No jest brudno, no co?
No trudno, no wiesz.
Jak się jeździ cały czas...
Ja jeżdżę z psem samochodem i też jest brudno w środku.
Się jeździ cały czas z otwartymi oknami, no to tak później się... Jeździ się przez wioski.
No tak.
No to później tak jest.
Ale kierownica jest zajebista.
Tania nie była.
Tania nie była, ale już z tego zamszu to tam niewiele zostało.
No to się dała jeszcze raz oprzeć. Prawdziwa włoska kierownica.
Momo prototipo.
No.
Ori.
Ori.
W ogóle jeszcze bym zapomniał, ale oczywiście Ford GPW z Krakowa do Krakowa też powstaje. Dostał w tym tygodniu karoserię, dostał przód, no i teraz czeka, żeby mu jeszcze zamontować to, czego brakuje, czyli jeszcze silnik, który czeka u nas na magazynie na to, żeby go zmontować. Skrzynię biegów też wtedy zamontujemy. Natomiast no, karoseria już nie jest zawinięta pod ścianą, tylko jest na aucie. To nie jest jeszcze finalne spasowanie elementów, bo jeszcze nie jest, bo nie jest jeszcze wszystko tak jak należy, ale już widać, że jest to samochód. Fakt, że już to trochę trwa, ale w końcu jest to auto, także z tego co wiem, to pan Artur się bardzo też cieszy. I my też się cieszymy swoją drogą. Pozdrawiam.
Dobra, ja za dzisiaj dziękuję. Krótki, ale treściwy, mam nadzieję, odcinek i mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli nie subskrybujecie, to oczywiście polecam. I właśnie chyba teraz już wbijamy 7000, więc ogólnie super. Ten ostatni odcinek o tym chyba nam 250 widzów przyniósł, także mega fajnie. Oglądajcie dalej. Będziemy dużo pokazywać, również Jaguary wrócą, jak jeszcze przyjedzie podłoga bagażnika. Taka, żeby o tutaj gdzieś się znalazła. O, tu. I kończymy tego Jaguara, zaczynamy następnego. Robimy tego Forda GPW, robimy tego Forda GPW, tutaj zaraz będzie trzeba go już czyścić, żeby był kolejny do zrobienia. A ja rano się pakuję i naszemu widzowi z Hamburga, Dariuszowi, wiozę maskę i błotnik, które Rafał już wcześniej odbudował i są już w podkładzie i mogę je zawieźć. A będąc tam, może jeszcze coś dla Was nagram. Zobaczymy, zobaczymy. Także nie wiem, co będzie w następnym odcinku. Czy to będzie odcinek z tych tematów, czy to będzie odcinek z tematów tego mojego wyjazdu weekendowego. Zobaczcie sami. Wyjazd będzie bardzo ekonomiczny, ale mam nadzieję miły. Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Jestem do Waszej dyspozycji. Pozdrawiam, do zobaczenia.